Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Dzisiaj biorę udział w turnieju shogi z okazji 1 maja i nie wiem, z kim teraz gram, musiałbym szybko to sprawdzić. Chyba... Gdzie tu jest parowanie? Szybko sprawdzę sobie. Tutaj powinno być, Mariusz powinien opublikować już parowanie. Gram pierwszą rundę z Frankiem, dobra, to już wiem. To możemy zaczynać. Nie, to chciałem kliknąć, zagraj. Franek Silny Junior będzie grał pewnie szybko. Ja postaram się nie grać za szybko, chociaż to różnie bywa. Chyba pierwszy raz będę grał jakiś live shogi turniej i przy okazji starał się dobrze grać, więc zobaczymy, jak to mi to pójdzie. Zaprosiłem Franka do gry, chyba nie zauważył, że go zaprosiłem. Dam jeszcze raz. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Ach, Franku, Franku. Na co czekasz jeszcze? Nie, nie chcę grać z Sosinem Japończykiem. Może akurat odszedł od komputera. Napiszę mu na privie, może zobaczy. Może jak ma ustawione dźwięki, to powinien zobaczyć wszystko. Na razie mój wynik po dwóch rundach to jest 2, 1 punkt. Przegrałem z Asadisem. Silnym, obecnie chyba najsilniejszym zawodnikiem polskim, za wyjątkiem Karoliny Styczyńskiej. Jakby ktoś chciał się skapnąć, kim jest Asadis, to można to odnaleźć na stronie Polskiego Związku Shogi. Pozwolę tutaj sobie nie zdradzać tak dokładnie personaliów graczy. A drugą rundę wygrałem z Pagnim. Tutaj już senior polskiego shogi. Myślałem w pewnym momencie, że przegram, ale... Ach, ten Franek, widzę, że czekam, czekam i czy ja się doczekam do ciebie, Franku. Może on nie wie, że ze mną gra.
Postaram się do niego zadzwonić, może... No cześć, to z Frankiem, bo czekam na niego. Gdzieś poszedł? A, dobra, bo czekam, bo tak... Dobra, <laughs> dobra, to bo widzę, że ma założoną grę, czekałem i to niech nie wyzwie, ja już tam czekam. Dzięki. Udało mi się skontaktować. O, już odpisał. Więc zaraz powinienem zacząć grać. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. O, zaakceptował wyzwanie. No to onegaishimasu, Franek. A ja zaczynam. No dobra, to co ja będę grał? Zagram Jagurę. Chyba najbardziej popularne otwarcie początków shogi w Polsce. A w zasadzie jedyne, które polscy gracze wtedy chyba znali, tak mi się wydaje. Zobaczymy, czy tym razem Franek też będzie grał szybko, czy nie. W zwyczaju to jest bardzo dynamiczny zawodnik, on by się świetnie sprawdził na blice. Nie, tam... A, już wiem, o co chodziło Frankowi. Źle założył na za mały czas. Już poprawiamy to. A, w nagrodę dostał, chyba ranki dostał ode mnie. Załóż grę. I to ma być, tak ma być. A, już poprawił się chyba Franek. Nie wiem, czy teraz... O, jest. Dobra. Teraz już oficjalnie zaczynamy. A już w tym momencie zostałem oszukany przez system, bo jestem gotowy. No dobra, to co z tego zrobimy? Dobrze, atakujemy statyczną, zobaczymy, co Franek nam zagra. Czy Franek nam zagra Jagurę? Jak zagra Jagurę, to ja też Jagurę zagram. No i Franek chyba mnie nie zawiedzie.
Tak mi się wydaje. No oczywiście, że mnie Franek nie zawiódł. Ja też szybko w Jagurę idę. A po ustawieniu Jagury zacznę tworzyć pozycję. Tutaj postaram się zaoszczędzić na czasie, tworząc Jagurę troszkę szybciej. To jest taki trik, gdzie oszczędza się na czasie poprzez nieprzesunięcie gońca tutaj w to miejsce. No nie, na ten ruch to muszę odpowiedzieć. Jeżeli na ten ruch by nie odpowiedział, to mógłby tutaj mi tą linię zablokować. Ojejku, pewnie wszyscy się już cieszą, bo filmów dawno shogi nie było. Przynajmniej mam taką nadzieję. Goniec się pojawił na horyzoncie. Czyli pomimo tego, że jestem Gote, czyli graczem drugim, to będę jeden ruch do przodu. Także mogę spokojnie sobie zacząć atakować. Klasycznie wspinaczka srebrnego idzie. W sposób prymitywny, a Franek blokuje. No to pokażę mu, czemu tak się tego nie blokuje w takim bądź razie. Bo to jest błąd umożliwiający tak zwany edge attack, czyli atak po krawędzi. Zapewne będzie teraz zdziwiony po tym ruchu. Ja oczywiście dołożę figurę do gry jedną. No to jak mnie wpuszcza, to ja sobie już wchodzę spokojnie, grzecznie, sympatycznie. Tylko teraz co? Może wejdę od razu z promocją. Czemu miałbym się nie promować zasadniczo? I się spokojnie wycofam i zaraz sobie też promuję spokojnie lancę. Tutaj lanca. Ojejku, czy to, teraz musiałbym policzyć, czy to przejdzie. Siła będzie po ruchu będzie raz, dwa, trzy. A moja obrona tego pola będzie... A jeszcze z gońcem, przepraszam.
Może bym skorzystał po prostu i bym jakoś wieżę promował w tej pozycji. Jak podejdzie tutaj srebrnym, to ja po prostu... O, podszedł, to ja po prostu tutaj zaraz skoczka zrzucę, tylko aktywnie może najpierw zacząłbym od promocji wieży. No zablokował się. Teraz tak. Zasadniczo ten ruch nie jest taki głupi, bo on blokuje gońca i lance. Tutaj jakieś pojawiają się niespodziewane dźwięki. Ja sprawdzę, czy moje też są wyłączone. Dobra. Co tu teraz zrobić? Mam czas, mogę sobie pomyśleć spokojnie. Mógłbym promować tutaj lance i w następnym ruchu zaatakować tego złotego. Nie, nie mógłbym, bo tutaj są dwie figury, które tutaj bronią. Bez sensu. Ale on po tym skoczku chyba wydaje mi się, że ten skoczek jest taki w porządku. Tutaj skoczek albo tutaj skoczek, albo tutaj skoczek. Tylko który z tych ruchów okaże się trafniejszy? No tak, bo po tym ruchu może jeszcze lance przesunąć, ale to zawsze ma mniej figur do obrony, a potem pionkiem pogoni tego skoczka, przeczeka. A ja to wtedy wejdę z promocją. No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. Trzy figury, cztery figury atakujące kontra raz, dwa, trzy broniące. Czyli ma przewagę. A czy skoczka będzie miał potem jak użyć do tego ataku? Hipotetycznie może by i mógł. Dobrze, chyba mi się ten skoczek tutaj bardziej podoba. Jest taki bardziej aktywny. Tak mi się wydaje. W razie czego król będzie sobie uciekał tutaj. Ma tyle przestrzeni do ucieczki, więc wydaje mi się, że to... O, moja żona tutaj wstrzymała się przed kichaniem. Dziękuję ci za to. Żeby było jak najmniej dźwięków przeszkadzających na linii.
Ojejku, jejku, co teraz zrobić? No srebrnego dał. No to ja, jak rzucił tutaj srebrnego, no to fajnie, bo to sobie sam zablokuję sobie wszystko. Wieżą wziął. No dobrze, a czemu miałby jej wieżą nie brać, tak? No to ja mam teraz czas, żeby spokojnie tutaj się promować. Lancą. Lancą. Fajnie byłby. Czyli tutaj rzucił, dodał skoczka. Ja bym się chyba nie przejmował tym specjalnie. Tak mi się wydaje. Czy tutaj pionkiem teraz zagrać? To jest dobre pytanie. Oj, czas leci nieubłaganie. Dobrze. Czyli jakie ostateczne decyzje? Zaraz będę nabierał mi w tym czasie. No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. Tutaj potrzebuję 3 ruchy, żeby zaatakować. Czy w tej pozycji ten pionek będzie nie taki, może nie będzie taki zły w sumie. Pionek niepopchnięty jego. Zagrajmy w ten sposób. No i dobrze, i atak zakończył się niepowodzeniem. To akurat dobry znak, czyli ja mogę teraz sobie spokojnie tutaj lance dołożyć do ataku. Nie jest to chyba najcudowniejszy ruch, ale tutaj mógłbym w sumie też pionka i promować się. Król ucieka. Może i słusznie. Ale to tutaj już powinna wygrana pójść tak spokojnie.
No to jak tak, to idziemy dalej. Już możemy zacząć zdobywać figury. Ucieknie sobie gońcem, to niech ucieka. Ja w tym czasie zdobywam sobie srebrnego. Od tego zacznę. Aha. Co ja tak zagram tutaj? Teraz dołożę sobie tutaj srebrnego do ataku, spokojnie. On i tak na to będzie musiał zareagować. Postaram się wymienić efektywnie gorsze figury na lepsze. Teraz chyba najlepszym jego ruchem w jego pozycji chyba powinno być jednak odejście królem nadal, tylko nie, albo a chyba, nie no, lance dorzucenie bez sensu. Gdzie on to lance chciał dorzucić? A, tutaj, nie, no to nie będzie działać. To nie będzie działać. Nawet jeżeli teraz tym złotym weźmie tego srebrnego, to ja tutaj sobie wezmę elegancko tego złotego. Chyba że odsunie się tym złotym, to też jest taka możliwość. Nie, no wziął to ja. Tutaj. Pytanie w sumie, czy smokiem wezmę, wydaje mi się. To chyba już będzie sumę. Tak? Odejdzie królem i smok. No jest. Udało się. Dzięki, Franek, za grę. Arigato gozaimasu. Uważaj, Franek, na tego pionka na krawędzi. Tak, tutaj. Jeśli mnie czyta Franek, to znajdzie ten błąd. Mówię o ruchu numer... Gdzie ten ruch był? A Franek ma akurat tutaj tego, pchnięcie tego pionka. Gdzie ten pionek? Tutaj ten pionek został pchnięty. Tak, to jest zachęta dla mnie do ataku skrzydłowego. Franek mówi, że wie, tylko czemu tak robił, to jeszcze nie wiadomo.
Ale Frankowi już chyba ze dwa razy co najmniej, jak nie raz co najmniej raz udało mi się ze mną wygrać, więc to jest zawodnik, którego nie należy lekceważyć. Po prostu wymień. I gońce. Tak, tutaj po prostu trzeba wymienić wieżę i gońce. Ten srebrne i gońce tutaj się wymienią. I nie należy tego ataku wstrzymywać, tylko samemu iść na wymianę. Ewentualnie tutaj pomyśleć nad aktywacją skoczka jeszcze. Piątki, to ten pionek bandowy można pchnąć. Daj mi hosta. Nie wiem, czy Franek wie, jak mi dać hosta. No i teraz w tej pozycji to również można analogicznie sobie wszystko wymienić. No i tutaj teraz należałoby się zastanowić nad potencjalnymi zrzutkami, tak? Obydwaj gracze. No nie, tak to tak, bo to jest od razu się nam otwiera ładne miejsce na rzutkę gońca. Aha, tutaj. Nie, nie, nie. Za szybko, Franek, zdecydowanie za szybko.
Czy tutaj można jeszcze tak spokojnie tego gońca rzucić. Nawet jak tutaj pójdzie tym pionkiem, to w ogóle się nawet tym nie przejmować, tylko srebrnego. Nawet jak weźmie, to jest wszystko w porządku, nie można zrobić widełek. Jak w pionek Franek, no to po prostu idzie tak. I nawet jak goniec teraz poleci. A, bo jeszcze można tak zrobić, tak? No i nie należy się specjalnie przejmować niektórymi ruchami. Możliwe, że to są lepsze ruchy w tej pozycji. Musiałbym to przeanalizować. Franek jest dość dynamiczny graczem. No nie, no po co? Tutaj. Zignorować w ogóle to. Trzeba jakiś atak zaprowadzić. Ewentualnie tutaj spokojnie tego złotego wycofać. I pozbyć się tego srebrnego tutaj. A nie, bo tutaj ten srebrny to jest źle, bo ten srebrny tutaj teraz pójdzie. To jest marne. Franek, dobra, już widzę. Tutaj. Nawet jak tak. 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 A jak tutaj się zrzuci, to wieża chroni, więc tutaj jeszcze nie jest tak. A, jak się zablokuje, to faktycznie wygląda to lepiej. Nawet jak tutaj się teraz odda, to i tak dalej brakuje jednego złotego w tej pozycji. Do kolejnej rundy mam chyba jeszcze dużo czasu, więc przerwę to nagranie, podzielę je na kilka nagrań.
Jak mi przypomni, to nagram, może nawet nagram film, jak w tej pozycji wyglądałem. To nagram film o kontynuacji Jagury. Dobra, to ja się żegnam. Dzięki za grę. I ja kończę nagrywanie tego odcinka i robię sobie chwilkę przerwy.